Aneta Dunaj, witam Państwa. Dziś w programie Na gorąco moimi gośćmi są pan Stanisław Tołwiński, prezes Aeroklubu Krainy Jezior oraz pan Stefan Weker,
Witam.
Dzień dobry.
dyrektor pokazów lotniczych. Witam panów. Przygotowują panowie ogromną imprezę, właściwie państwo, bo to nie tylko panowie w tym biorą udział, która już właściwie na stałe weszła do kalendarza imprez tutaj u nas na Mazurach. Czy pamiętają panowie, jak to się zaczęło?
No to jeszcze nie było tak dawno, osiemnaście lat temu. Zaczęliśmy właściwie tak z biegu, z marszu w pewnym sensie, żeby pokazać, że lotnisko, które zamarło i przez lata już było nieczynne po okresie eksploatacji przez P Z L i agrolotnictwo, jak zostało przejęte i uruchomiony został Aeroklub Krainy Jezior, no to pomyśleliśmy, że takim ważnym akcentem trzeba coś uczynić. Więc uznaliśmy, że to będzie najlepiej, jak zrobimy festyn. I okrzyknęliśmy festyn lotniczy Kętrzyn, na który zleciało się wtedy naprawdę kilkadziesiąt samolotów. Niespodziewanie, bo wszyscy z ciekawości, bo po raz pierwszy. E, nawet niestety, ale muszę powiedzieć, że nie doszacowaliśmy wtedy ilości ludzi, jacy mogą przyjść. Także jak została wezwana karetka pogotowia, bo zasłabł, miał udar, atak człowiek pracownik, chyba nawet z Karolewa, to właściwie nie dało się przejechać. Niestety no, skończyło się to akurat wtedy dla tej osoby niezbyt sympatycznie i dla rodziny. No ale to był początek. I od tego czasu, potem w drugim roku przeszliśmy, uznaliśmy, że sam Kętrzyn to mało jest dla tej całej imprezy, że trzeba w ogóle ją nazwać szerzej, bardziej rozpoznawalnie. No i zaczęliśmy nazywać to Festyn Lotniczy Mazury i od dwutysięcznego, od dwutysięcznego roku pod taką nazwą praktycznie przez następne dziewięć lat właśnie tak, tak był realizowany.
Jest to również zlot przyjaciół lotnictwa i Mazur, prawda? Zjeżdżają się, tak jak panowie wcześniej mówili, z całej Polski i z Europy piloci. Kto jeszcze?
No tutaj, jeżeli można, Stefanie, bo ja, ja ale chciałem tylko jedną rzecz.
No właśnie, może pan opowie nam jak to.
Otóż, bo to jest dosyć ważne, ludzie się mogą zapytać, a, a czym się różni zlot od Mazury Show? Mazury Show to jest de facto, można by powiedzieć, że to jest taki spektakl jak cyrk, że właściwie jest jakaś grupa zatwierdzonych, zaakceptowanych akrobatów, pilotów, którzy wykonują program pokazowy. A zlot to jest kwestia bardziej towarzyska, bardziej turystyczna, bardziej rekreacyjna. Ja żartobliwie mówię, że na zlocie to jest ważne, żeby samolot widzieć dwa razy, jak się nim przyleci, jak się odlatuje, a potem trzeba oglądać Mazury. A natomiast Mazury Show to już jest zupełnie co innego. Tutaj pan Stefan jako instruktor, pilot i od wielu lat dyrektor tych pokazów najlepiej to czuje.
Hmm. Może pan opowiedzieć troszeczkę o tej imprezie?
Airshow, Airshow, ogromna impreza lotnicza i ukierunkowana dla bardzo szerokiego odbiorcy. Dla dorosłych, dla dzieci, dla młodzieży. Bardzo często jest to początek czegoś wielkiego dla każdego indywidualnie, bo tam się rodzą jakieś marzenia, tam się rodzą y, drogi życia czasami. Mieliśmy kilka takich przypadków, kiedy widz z Giżycka, który oglądał w zeszłym, dwa lata temu Airshow, przyjechał do nas i poprosił o szkolenie, skończył to szkolenie, dzisiaj ma licencję. Więc to także jest droga do trzech wymiarów, do oglądania Ziemi z wysoka. Natomiast jak Stanisław tu wspomniał o zlotach, to jest kwestia integracji środowiska lotniczego. No, każdy pilot to jakby dowódca, jakby sam dla siebie sterem, żeglarzem, okrętem. A nam chodzi także, żeby ci ludzie byli razem. W tej grupie tworzą się wspaniałe znajomości, przyjaźnie. Ileż opowieści ciekawych wtedy się bierze. A poza tym tutaj Stanisław o tym jakoś nie wspomniał skromnie, ale on jest piewcą krainy jezior, krainy Mazur. I każdy sposób, jakiego użyje, jest dobry, żeby tą krainę rozsławiać.
No taki jest sens, bo przecież my nie robimy wyłącznie tego dla pewnej zabawy, prawda? Jasne, że jak coś się dzieje, to to jest medialne, to jest łatwiej praktycznie zauważyć i tak dalej, ale przede wszystkim poza tą sprawą integracyjną, to niewątpliwie znacznie ważniejszym elementem jest promocja regionu. Proszę sobie zauważyć, że właściwie Mazury, czy ten rejon nasz, jest trochę odosobniony komunikacyjnie. Złe dojazdy drogowe, kiepskie dojazdy kolejowe. No teraz na szczęście właściwie ruszyły, ruszyły szymany, prawda, więc port lotniczy Olsztyn-Mazury, który będzie komunikował bardziej ze światem, ale tak na dobrą sprawę to zaczęliśmy myśleć, jakby przybliżać Mazury do Europy i do świata, niekoniecznie dużymi samolotami typu Airbus czy, czy Boeing. I to do tego się nadaje znakomicie te takie małe awionetki, które można wyraźnie je ująć w General Aviation. I jeżeli przyjmiemy, że, że, że tym, co robimy, nawiązujemy do tego, co było przed wojną, bo muszę powiedzieć, że my nawet obecnie w bardzo małym zakresie dorównujemy tego, co się działo przed wojną. Mało kto wie, ale siedem lat po pierwszym locie braci Wright w Reszlu niedaleko, w potem zakładach nazywanych Rema, był zbudowany bardzo nowoczesny samolot. Budował to konstruktor, inżynier z Rastenburga, więc Kętrzyna.
A w okresie w końcu no, pierwszych dwóch dekad dwudziestego wieku lotnictwo na tych ziemiach stało znacznie wyżej, bo znacznie więcej lotnisk, lądowisk i miejsc przystosowanych do startów i lądowych. My teraz tylko do tego chcemy powoli dorównać.
A ja jakżebym Mazur nie miał kochać, skoro czterdzieści dwa lata temu rozpocząłem swój etap życia w Kętrzynie właśnie jako pilot, właśnie jako szef szkółki pilotów. Pamiętam jak dziś, jak szedłem ulicami z kolegami czy sam, to mieszkańcy Kętrzyna, którzy mnie spotykali, mówili: o, nasi piloci idą, o, nasze samoloty latają na tym niebie. Mieszkańcy, nie poszczególni ludzie, ale większość mieszkańców była tak zaangażowana w to wszystko. Szalenie to jest miłe i chyba powiem, że pokochałem i ten <laughs> Kętrzyn, i te Mazury właśnie na skutek tej integracji tego społeczeństwa.
Do tego się wraca?
Fajnie by było, jakby i dzisiaj mieszkańcy Kętrzyna tak szerok, w szerokim tego słowa znaczenia to lotnictwo znali. Swoje, własne.
A czy bycie pilotem, latanie, to jest bezpieczny sport?
Ależ oczywiście. To chyba najbezpieczniejszy sport, jaki można sobie wyobrazić, przy zachowaniu pewnych warunków, pewnych standardów. No, proszę zobaczyć, co się dzieje na drogach. Wszyscy jeżdżą i każdy stanowi jakiś element w ruch, w bardzo dużym ruchu. A w powietrzu ileż samolotów tych lata? Niewiele.
Ja bym tylko właściwie poprawił nie tyle sport, bo sport to się kojarzy wtedy, kiedy jest jakaś rywalizacja, klasyfikacja i tak dalej. To jest sposób samorealizacji. To jest sposób praktycznie e, takiego no, przeżycia siebie, prawda? Tak jak żeglarze, którzy praktycznie żeglując spełniają się, prawda, no, od, od, tak samo i, i lotnicy. Oczywiście ta cała gama lotników jest taka, że to są lotnicy rekreacyjni, którzy mają oczywiście dokumenty i uczyni, czynią to tylko po to, żeby sprawić sobie przyjemność, żeby się przemieścić, żeby uprawiać między innymi również indywidualną turystykę lotniczą. Ale są, jest cała gama, którzy po prostu potem stają się zawodowo związani w różnych miejscach, w liniach, w wojsku, w siłach powietrznych, w różnego rodzaju służbach, przecież również w lotniczym pogotowiu ratunkowym i wielu, wielu miejscach. Byliśmy jako Polska absolutnie numer jeden w świadczeniu usług agro. Także tu nasi, tu z Karolewa, uczniowie z Karolewa, którzy uczyli się w szkole, praktycznie potem zdobywali w sumie no, dywizy dla, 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 dla Polski właśnie na różnych kontraktach zagranicznych. Tu pan Stefan ma w tym zakresie wiele doświadczenia i niejedną bazę prowadzi.
Zapytała Pani o bezpieczeństwo, czy to jest bezpieczne? Jest bezpieczne. Nie zapytała Pani na przykład, czy nie występują pewne zagrożenia. Występują, oczywiście, że tak, ale nasza w tym głowa instruktorów, personelu lotniczego, żeby przeciwstawiać się tym zagrożeniom.
No, w naszym przypadku nasza wiedza, nasze doświadczenie, ba, na własnej skórze czasami odczute, jest właśnie tą bazą wiedzy, informacji dla innych, którą bardzo chętnie przekazujemy po to, żeby ich kontakt z lotnictwem był wspaniały, piękny, bezpieczny i żeby mogli z tego brać jak najwięcej dla siebie i swoich rodzin.
Tutaj szczerze mówiąc, jak można, przepraszam, że tak wpadam, ale dosyć istotnie, e, tu bardzo ważną jest sprawą nie tylko sama wiedza, ale ćwiczenie nawyków. Dlatego, że jak coś się dzieje, nie ma czasu na pełną analizę. Muszą być pewne mechanizmy, czyli ćwiczenie odruchów, prawda? Takich, które pozwalają, żeby pilot właściwie zareagował w jakiejś sytuacji, ale to tak jako uzupełnienie tego.
Mhm. A wracając właśnie do tej najbliższej imprezy Mazury Air Show, jak będzie ona przebiegać? Czy to będzie w Giżycku? Czy będzie się wszystko działo w Giżycku, czy również coś w Wilamowie?
Znaczy, my jesteśmy na zawsze związani właściwie takim węzłem, węzłem praktycznie współpracy między Giżyckiem a Kętrzynem. W Kętrzynie jest główna baza. Jest, są starty i lądowania samolotów. Jest wystawa statyczna. To wszystko jest również możliwość kontaktu z pilotami, możliwość prawie dotknięcia samolotów, które są oferowane na rynek, ale tu mówię, nie ma tej części takiej wyczynowo-prezentacyjnej. Natomiast w Giżycku z kolei w ustalonej kolejności piloci, którzy dolatują do Giżycka, najpierw wyczekują w tak zwanej strefie holdingowej, wchodzą, robią program. I pokazowo jest w Giżycku, gdzie jest bajecznie, ale mam, ma to pewien mankament. Bajecznie, bo jest w przepięknej scenerii, e, gdzie białe żagle na łodzi, gdzie w ogóle na, na wodzie, gdzie w ogóle po prostu pięknie się to ogląda, prawda, lasy i tak dalej, ale z drugiej strony nie widać pilotów, nie widać jak startują i nie widać jak lądują. I oczywiście to można by właśnie tak.
I to będzie można w Wilamowie zobaczyć.
I dlatego na przykład warto. I ja w zeszłym roku, ja nie wiem, czy też jest w stanie uwierzyć, ale przez dwa dni Mazury Show w Giżycku oglądało około dwustu tysięcy ludzi. A na lotnisko przez dwa dni, oczywiście nie naraz, tylko rotacyjnie, przewinęło się około dwudziestu tysięcy ludzi. Po to, żeby między innymi właśnie obejrzeć samoloty, żeby porozmawiać z pilotami, żeby na przykład zebrać autografy e, i również, żeby polatać samolotem w tak zwanym locie widokowo-promocyjnym w rejonie Kętrzyna.
Jacy goście w tym roku zaszczycą Mazury Air Show? Czy to będzie również pan Tadeusz Wnuk? Tak jak zwykle?
O, o, w pewnym sensie
On nie jest gościem.
<laughs> On nie jest gościem,
właśnie.
On nie jest gościem, on jest jednym ze współtwórców, a powiedziałbym nawet, że jest gwiazdą tego, tych pokazów na równi Zresztą tak jak wielu fajnych pilotów, ale Tadeusz Sznuk ma swój niesamowity wdzięk, jest rozpoznawalny, olbrzymią wiedzę i mało kto sobie zdaje sprawę, że ten pan niczego nie robi na zasadzie mówienia z kapelusza, przepraszam, że tak się przygotowuje.
tak?
On niezwykle żmudnie się przygotowuje. Na tydzień przed organizatorów tak męczy o różne szczegóły po to, żeby wiedzieć. To jest pewien szacunek do jego stylu pracy. A jednocześnie, jeżeli on komentuje, to się rozumie, co się dzieje. Rozumie się coś, jak czuje pilot, jakie ma przeciążenia. No to ważne, bo tak to by człowiek jakby musiał się domyślać, a tak on dodatkowo jest tym przewodnikiem tego pokazu. A, no, tak.
Pan Sznuk jest moim przyjacielem, jest moim kolegą, a poczytuję sobie za wielki zaszczyt, że był także moim uczniem. Pan Sznuk właśnie u nas w Kętrzynie przeszedł szkolenie lotnicze i uzyskał licencję pilota. Jest on czynnym pilotem i do dzisiaj lata, jak ma czas, jak przyjeżdża tutaj, na samolotach, które są w naszej dyspozycji. Wspaniały facet.
Ale z ważnych rzeczy to muszę powiedzieć tak. Po pierwsze, siły powietrzne będą bardzo ładnie reprezentowane.
No właśnie, co jeszcze?
Będzie w ogóle największy transportowy samolot Herkules. Będą biało-czerwone iskry. Będzie mig dwadzieścia dziewięć. Zresztą dla, dla wojskowego miga właśnie, dla tych pokazów i dla biało-czerwonych iskry za, zarezerwowaliśmy całą przestrzeń o promieniu dwadzieścia kilometrów od Giżycka, od grandu do, do strefy kontrolowanej, po to, żeby on mógł przyjść, prawda, i zejść. Będzie w ogóle sa, SARU, czyli z drugiej grupy poszukiwawczo-ratowniczej śmigłowiec z, z ćwiczeniami i tak dalej. Będzie duży, po raz pierwszy dron wojskowy, który będzie również demonstrowany zarówno statycznie, jak i, jak i dynamicznie. Ale tak, litewska grupa akrobacyjna, prawda? Będzie nasz wspaniały przyjaciel z Niemiec Uwe Zimmermann, czy wręcz e, coraz więcej wodnosamolotów. My mamy obsesję właśnie taką, chcemy wylansować e, zainteresowanie wodnosamolotami w Polsce. Proszę sobie wyobrazić, że jak się ma wodnosamolot, ma się domek nad wodą, przylatuje się do tego domku, ląduje się na wodzie, stawia się samolot na boi albo się wyciąga go na brzeg, idzie się do domku, nie potrzeba lotniska. Po czym z powrotem kończy się, wsiada się do samolotu, odlatuje się i leci się do miasta. Ląduje się również na twardej. Więc wykorzystanie tego przyszłości byłoby znakomitym, znakomitym efektem. No jest wiele, mówię, niespodzianek, które niewątpliwie raczej chcielibyśmy, żeby ludzie przyszli, obejrzeli, żeby się nacieszyli, żeby spędzili miło czas. No, co ważne, proszę panią, otóż mieliśmy kłopot z nagłośnieniem, bo nie wszędzie dookoła jeziora sięgało, a przecież ogląda się i na jachtę, i na statkach. A teraz będziemy mieli w sumie już od dwóch lat częstotliwość dziewięćdziesiąt przecinek jeden, więc będzie Radio Air Show, w którym pan Tadeusz Sznuk będzie słyszany na jachtach, na statkach, smartfonach praktycznie, na radiu, na balkonach. No i niezależnie od tego, tu również polecamy się do współpracy, Będziemy mieli przez wszystkie godziny pokazów transmisję live internet, do internetu na YouTubie, po to, żeby świat zobaczył, co się dzieje na Mazurach. Nie chcę być cyniczny, ale mimo że dużo przychodzi, to nie chodzi o to tych, co przychodzą. Chodzi o to, żeby w Polsce, żeby w świecie wiedzieli, że Mazury praktycznie ma fantastyczne imprezy i warto tutaj przyjeżdżać. Czyli my chcemy jak gdyby bardziej jeszcze budować zainteresowanie tym regionem.
I, i co ważne, my promujemy lotnictwo, które w zasadzie dostępne jest dla każdego. No prawie dla każdego, bo będą także wśród wielu dużych samolotów maleńkie samolociki, samoloty ultralekkie, samoloty w tej chwili najtańsze, najbardziej dostępne dla y, ludzi średnio zasobnych, powiedzmy. Przecież u nas na lotnisku trwa szkolenie na takich samolocikach i ten rejon jest tak piękny, że jak ktoś raz wzleci nad niego, będzie mu chciał ciągle to robić.
I na koniec, mogą panowie zaprosić naszych widzów na Mazury Air Show?
<laughs> Serdecznie zapraszamy.
Szanowni Państwo, mili telewidzowie Kętrzyńskiej Telewizji, zresztą i nie tylko sami telewidzowie, ale przyjaciele telewidzów, bardzo gorąco zapraszamy na szóstego i siódmego sierpnia, zarówno do Giżycka, na pokazy dynamiczne, jak również i na lotnisko Kętrzyn-Wilamowo, gdzie jest wystawa statyczna, gdzie właśnie startują, lądują samoloty i gdzie można porozmawiać, spotkać się, poznać z bliska pilotów.
Serdecznie, specjalnie do Kętrzyna zapraszam. W Kętrzynie naprawdę można podać rękę każdemu pilotowi, od każdego się czegoś dowiedzieć. Poza tym się będzie uczestniczyło także w ich rozmowach, między innymi o wrażeniach, jakie przywożą z Nadgiżycka, z tych właśnie pokazów. To jest wspaniałe miejsce, gdzie się naprawdę dużo dzieje, ale inaczej niż w Giżycku wysoko w powietrzu.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Dziś moimi gośćmi byli panowie Stefan Weker i pan Stanisław Tołwiński, organizatorzy Air Show, Mazury Air Show. Dziękuję panom.
Tak jest.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.